Niewinna nauczycielka wchodzi do klasy, ale problem pojawia się od razu, gdy zadaje to pytanie. Pyta małego Jasia, jeśli dam ci trzy koty, potem kolejne trzy i jeszcze trzy, to ile będziesz miał kotów? Na to mały Jasiu odpowiada, będę miał dziesięć kotów. Zdezorientowana nauczycielka mówi, jesteś pewien, Jasiu? Posłuchaj uważnie, jeśli dam ci trzy koty, kolejne trzy i jeszcze trzy, to ile będziesz miał? Tym razem Jasiu znowu odpowiada, będę miał dziesięć kotów. Rozgniewana nauczycielka mówi, dobrze, spróbuję inaczej. Jeśli dam ci trzy jabłka, kolejne trzy i jeszcze trzy, to ile będziesz miał? Na to Jasiu uśmiecha się i odpowiada, będę miał dziewięć jabłek. Nauczycielka rozpromienia się i mówi, zgadza się, Jasiu. A teraz, jeśli dam ci trzy koty, kolejne trzy i jeszcze trzy, to ile będziesz miał kotów? Jasiu bez wahania odpowiada, dziesięć kotów. Teraz nauczycielka jest kompletnie skołowana, ale próbuje jeszcze raz. Jasiu, jeśli dam ci dziewięć jabłek i dziewięć kotów, to ile będziesz miał jabłek i kotów? Jasiu odpowiada, będę miał dziewięć jabłek i dziesięć kotów. Nauczycielka całkowicie traci cierpliwość i krzyczy, Jasiu, ty idioto, jak możesz mieć dziesięć kotów, jeśli dałam ci tylko dziewięć? Dlaczego ciągle mówisz, że masz dziesięć kotów, ty głupi synu? Zanim zdąży dokończyć, Jasiu wstaje, patrzy na nią od góry do dołu, bierze głęboki oddech i krzyczy najgłośniej, jak potrafi. Bo ja już kurwa mam jednego kota.